Ciekawe ciekawostki z geografii. Kraj Monako jest tak mały, że zmieściłby się w Central Parku w Nowym Jorku. Jezioro Górne zawiera wystarczającą ilość wody, aby pokryć Amerykę Północną i Południową na głębokości dwudziestu dwóch centymetrów. Morze Martwe, graniczące z Jordanią i Izraelem, jest najniżej położonym punktem na Ziemi, a jego brzegi znajdują się ponad czterysta metrów poniżej poziomu morza. Na Filipinach jest wyspa o nazwie Vulcan Point, która znajduje się na jeziorze, na wyspie, która znajduje się na jeziorze, na wyspie. Populacja Tokio jest większa niż populacja Australii, która jest szóstym co do wielkości krajem. Dwie wyspy Diomedesa są oddalone od siebie o zaledwie dwa i cztery dziesiąte kilometra, ale dzieli je dwadzieścia godzin różnicy czasu. Pustynia Atacama w Chile jest uważana za najbardziej suchą niepolarną pustynię na Ziemi, a na niektórych obszarach od dziesięcioleci nie odnotowano żadnych opadów. Islandia jest znana jako kraina ognia i lodu, ponieważ ma zarówno lodowce, jak i aktywne wulkany. Codziennie stajesz się mądrzejszy, jeśli mnie obserwujesz.